Archeolodzy prowadzący nadzór przy rozbudowie drogi wojewódzkiej Przemyśl-Malhowice odkryli liczne obiekty archeologiczne w Malhowicach w połowie wzgórza schodzącego ku linii granicznej.
Podczas poszerzania drogi do 4 pasów przed przejściem granicznym po zdjęciu humusu zostały odkryte liczne obiekty archeologiczne, o czym został poinformowany Urząd Ochrony Zabytków, który wstrzymał pracę i nakazał przeprowadzić ratownicze badania archeologiczne. Rozpoczęliśmy 4 dni temu badania. Na chwilę obecną są one w stadium takim mało zaawansowanym, dopiero sam początek, ale już możemy powiedzieć, że najprawdopodobniej jest to osada z okresu neolitu bądź wczesnej epoki brązu, o czym mogą świadczyć jak na razie pojedyncze pozyskane zabytki krzemienne i kamienne i fragmenty ceramiki.
Około 200 metrów niżej, u podnóża tegoż wzgórza, odkryto osadę z późnego okresu wpływów rzymskich. Znaleziono tu nie tylko naczynia ceramiczne, ale i piec do wypalania ceramiki. Wkrótce zostanie on przekazany do Muzeum Narodowego Ziemi Przemyskiej, gdzie będzie można go oglądać. Nie wiadomo, co jeszcze odkryją archeolodzy w Malhowicach. Wiadomo natomiast, że prace przy budowie tego końcowego odcinka drogi zostaną wstrzymane co najmniej do lipca bieżącego roku.